Na ostatnim posiedzeniu Komisji Wsi Gospodarki Komunalnej i Bezpieczeństwa delegacja strażaków z O S P Postolin odczytała list otwarty, w którym apelowali o pilny remont remizy, doprowadzenie wody, wybudowania sanitariatów, zainstalowanie ogrzewania, naprawienie zapadającej się posadzki w garażu oraz nowego podjazdu. Strażacy zwrócili się także z prośbą o wyjaśnienie, co stało się z funduszami sołeckimi z lat dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego w łącznej kwocie czterdziestu jeden tysięcy, przekazanych w całości mocą uchwały zebrania wiejskiego na remont i wykonanie ogrzewania remizy, które de facto nie zostało zrealizowane do dnia dzisiejszego. Druhowie swój apel motywowali tym, iż w O S P od roku aktywnie funkcjonuje kobieca i młodzieżowa drużyna pożarnicza, a obecne warunki nie pozwalają na normalne zorganizowanie zajęć, gdyż w remizie nie ma toalet ani nawet bieżącej wody. Po apelu strażaków również sołtys Postolina, pani Sylwia Celmer, wnioskowała o wyjaśnienie opinii publicznej sprawy zniknięcia pieniędzy, zamiast przekazania ich na cele remontowe straży, gdyż sprawa rozpłynięcia się funduszy sołeckich i niezrealizowania zleconego zadania znacznie podzieliło lokalne społeczeństwo Postolina.
Dziecko niepełnosprawne, a także kobieca drużyna pożarnicza, która liczy czternaście pań. Zwracamy się do Państwa z prośbą i ponownym apelem o podjęcie działań polegających na zmianie tych warunków, jak i wyjaśnienie y, znikających pieniędzy z Funduszu Sołeckiego y, w latach ubiegłych, y, które y, zostały zwrócone do gminy, y, a nie przeznaczone na remont y, O S P w Postolinie z wyrazami szacunku kobieca drużyna pożarnicza O S P Postolin. Ja tylko y, jako wieloletni członek O S P już swoimi słowami dopowiem. Wszyscy wiemy o tym, że jest planowany jakiś duży projekt remontu budynków gminnych. To już jest temat sprzed dwóch lat. Te rzeczy, które tutaj poruszamy, te fundusze sołeckie, które wtedy tak się nazywały, jeszcze w poprzedniej kadencji Rady, zostały przeznaczone. Pierwszy fundusz, sam jeszcze byłem w Radzie Sołeckiej, namówiliśmy społeczeństwo, aby te dwadzieścia jeden tysięcy, dwadzieścia i pół tysiąca przeznaczyć na remont. No, pieniążki były małe, więc w następnym roku, na kolejnym zebraniu wiejskim, wręcz z sugestii pracowników urzędu namówiono społeczeństwo, aby kolejną transzę, kolejne dwadzieścia i pół tysięcy przeznaczyć na tą realizację. No niestety w tamtym, w tamtym czasie nie udało się tego zrealizować. Przyczyn nie, nikt specjalnie nam nie wyjaśniał, a co gorsza, nie przekazywał tego na żadnym zebraniu wiejskim, aby wyjaśnić tą sytuację, bo dla zwykłego szarego zjadacza chleba z Postolina zebranie wiejskie dwa razy przegłosowało cały fundusz sołecki dla straży. Tak, to jest taka jakby jedna kwestia. Druga kwestia są nasze warunki sanitarne. Wiadomo, planowany remont. Z tego co wiem, termomodernizacja, wykonanie ogrzewania, sanitariatów i tak dalej.
Chcielibyśmy uzyskać informację o terminie realizacji, bo gdy ten projekt wchodził i tworzona została dokumentacja, przekonywano nas, że to na pewno zostanie zrealizowane pod warunkiem otrzymania większych funduszy na duży remont w, na, w, całej, w kilku budynkach podlegających pod urząd. Wtedy ten remont miał zostać wykonany. Informacji o terminie realizacji nie mamy. Zbliża się kolejna zima. Od roku tutaj aktywnie działa kobieca i młodzieżowa drużyna pożarnicza. Nie oczekujemy kokosów, tak? Ale doprowadzenie wody i mm, to, zrobienie toalety, nawet koedukacyjnej, jest chyba takim minimum sanitarnym, o które możemy Państwa prosić. Jeszcze taka jedna poboczna kwestia, bo tutaj czasami yy, yy, zwraca nam się uwagę, że my nie wnioskujemy, więc skąd pracownicy urzędu odpowiedzialni za konkretne yy, rzeczy, tak, mają o tym wiedzieć. No niestety zapada nam się posadzka. Samochód ciężki pożarniczy, który waży osiemnaście ton, niestety tą posadzkę zniszczył. Wnioskowaliśmy dwa lata temu o wymianę posadzki, gdyż nie jest ona wliczona w ten remont, w tą termomodernizację. Gdy projektanci przychodzili, w ogóle nie było mowy o posadzce. Niestety nie, nie otrzymujemy nawet odpowiedzi na, na składane pismo, czy to zostanie zrobione, czy nie. Kolejny element, który należy niezwłocznie wyremontować, jest podjazd pod straż, który ma szerokości jakieś dwa i pół metra i długości siedem metrów. Mój ojciec, który jest prezesem, też bodajże dwa lata temu yy, przez P W I K próbował, yy, mówiąc kolokwialnie, załatwić płyty drogowe, które by rozwiązały temat. Już było prawie na etapie realizacji tego, nie wiem jak to utknęło, do dnia dzisiejszego mamy już takie kolejny około dwudziestu pięciu centymetrów, za chwilę ten samochód nie będzie mógł wyjeżdżać. I tak tutaj mnie poproszono, abym na tą komisję się pojawił, aby może nie oczekiwać kokosów, tak, ale zwrócić uwagę, że rozumiemy, że nie można wszystkiego mieć naraz, tylko że ta sytuacja naprawdę długo trwa. Ja w straży y, dosyć długo uczestniczę, tak? Od dwa tysiące pierwszego jesteśmy w tym krajowym systemie i naprawdę dużo tutaj dla mieszkańców pomagamy. I te wymogi, o którym tutaj mówimy, o, tych, o tej umowie trójstronnej, to jest w, w ramach rozporządzenia, tak, ministra spraw wewnętrznych, rozporządzenie w sprawie Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. I tam taka jednostka, która do tego przynależy, ma konkretne wymagania. My co roku w raportach niestety oszukujemy państwo. Nie, może nie państwa, tylko raporty do, do, wysyłane do, do yy, Komendy Głównej trzeba ogrzewanie jakie? Inne. Taki jest zaznacznik, tak jest, centralnego nie mamy, piec nie mamy, ogrzewanie inne. Sanitariaty, które są wymogiem uczestnictwa w krajowym systemie. Brak.
Pano, drodzy Państwo, piętnaście lat w krajowym systemie. Jedyna remiza w powiecie sztumskim, która nie ma toalety.
I bieżącej wody.
To jest tylko taki apel po prostu, tak, żeby pomimo tego, tego dużego projektu zwrócić uwagę może z jakichś środków bieżących. Yy, woda jest dwa metry doprowadzona, dwa metry od budynku. To nie jest jakiś wielki koszt projektowy, żeby tą wodę do tego budynku podłączyć i, i założyć toaletę. A dalszy remont faktycznie, jeśli te, te, te środki się pozyska, ten, tą dużą termomodernizację. Tylko z takim apelem się do Państwa zwracamy. Dziękuję.
Bo jak będzie toaleta, bieżąca woda, to my już sobie własnymi siłami poradzimy i odnowimy sobie straż troszkę w środku, żeby te dzieci mogły tam się spotykać i w ogóle. Dopóki nam nie wyremontują tej, tej straży. Mamy zdjęcia, jak myjemy naczynia po spotkaniach z dziećmi, proszę bardzo. Musimy przynosić swoją wodę w bańkach, żeby dzieci mogły się napić albo ewentualnie ręce umyć.
Ja mogę wypowiedzieć się odnośnie termomodernizacji tylko budynku O S P Postolin.
Bardzo proszę.
Jak wiecie Państwo, jak Państwo śledzą i sesje i spotkania, gmina uczestniczy w dużym programie partnerskim siedmiu gmin, gdzie liderem jest miasto Malbork, a gmina wniosła do termomodernizacji siedem obiektów, w tym jedno, jedno budynek O S P Postolin. Na dzień dzisiejszy wiemy, że otrzymywaliśmy, otrzymaliśmy dofinansowanie i liderem jest firma, y, miasto Malbork. Na dzień dzisiejszy wiemy już, że to będzie na wiosnę, bo w naszym harmonogramie, tworząc harmonogram prac przewidzianych, y, dla, w gminie, w naszym, tych dziewięciu obiektów, przewidzieliśmy na czwar-, trzeci, czwarty kwartał, że wejdzie już O S P. Z uwagi jednak na to, że cała procedura, że tak powiem, przyznania dofinansowania, teraz wyłonienia wykonawcy, ym, termomodernizacji się przesunie już na przyszły rok. W naszym harmonogramie O S P Postolin zostało przewidziane na drugi, trzeci kwartał. Wiadomo, że musimy to zrobić w okresie letnim. To jeśli chodzi odnośnie termomodernizacji. Termomodernizacja obejmuje oczywiście cały dach, elewację, zrobienie kotłowni na pelet. Także te wszystkie elementy, które podlegają termomodernizacji, zostaną wykonane. Także prawdopodobnie to będzie wiosna. Tak mamy założone w harmonogramie. Harmonogram musimy zaktualizować. Tak jak powiedziałam, w pierwszej kolejności przewidzieliśmy na dwa tysiące szesnasty rok, było O S P i Urząd Miasta dach. To tyle jeśli chodzi o termomodernizację obiektu O S P w Postolinie.
Ja mam pytanie do tego.
Tak.
Czy jeżeli to jest termomodernizacja, też wchodzą posadzki, dlaczego ona nie została ujęta?
Znaczy, jeżeli no O S P, jeżeli ocieplenie, to tak, jeżeli ocieplenie, jeżeli tak.
Ale ocieplenie, do, do, docieplenie posadzki i zarazem wymiana, no to nie zostało ujęte z tego, co tu słyszymy, tak?
Przewidziano ogrzewanie będzie. Przewidziano.
Bo posadzka w ogóle nie została ujęta.
No, z te, tego co projektant, tak, projektant przyjeżdżał, w ogóle o posadzce nie było żadnej mowy.
W termomodernizacji ujmuje się też również,
Ja nie znam aż takich szczegółów technicznych, tak? Trzeba było to zweryfikować, ale z moich
no jeżeli,
Znaczy, no ja już nie wiem, nie wiem dokładnie, czy
informacji
jeżeli,
akurat jest posadzka, musiałabym sprawdzić w dokumentacji, czy jest posadzka modernizacji.
jeżeli ten projekt nie uwzględnił termomodernizacji posadzki i jej wymiany, to należy bynajmniej to, jeżeli ona dzisiaj jest za, za tam się zapada, no to trzeba to uzupełnić, czy zrobić ze środków własnej gminy, tak samo i ten podjazd, no bo to nie będziemy czekać kolejnego roku do tego. Chyba że jest ujęte w to termodernizacja.
Proszę. Woda?
Woda.
Woda jest, nie wiem, przyłącze jest
Przyłącze
Tak, tak, proszę.
ujęte.
jest, przyłącze jest zaprojektowane, jest projekt przyłącza, jest e, wody, jest projekt szamba, także woda nie ma innej możliwości, także jest zaprojektowane i szamba, i przyłącze wody.